Cześć, więc Was vloga i tym razem przedstawię Wam rzeczy, które według mnie zmieniły się od dzieciństwa do teraz. I mam nadzieję, że w komentarzu również podzielicie się swoją opinią, bo jestem właśnie jej bardzo ciekawa, co według Was się zmieniło. I zaraz Wam przedstawię kilka rzeczy, które według mnie się zmieniły i co o nich sądzę. Pierwsza rzecz jest to, że kiedyś, na przykład jak byliśmy mali, chodziliśmy do piaskownicy, na place zabaw i w ogóle nie było problemu z nawiązywaniem na przykład znajomości, gdyż no po prostu na przykład poszło się na huśtawkę, tam huśtała się druga dziewczynka, no i mówiło się: cześć, jestem Ola, cześć, jestem Zuzia, no i tak się nawiązywało mnóstwo kontaktów, nie było z tym żadnych problemów, a teraz jakbyśmy mieli podejść do kogoś, kto siedzi na ławce w parku i powiedzieć: cześć, jestem Nikola, no to byłoby tak dziwnie i raczej takich <laughs> sytuacji nie mam. A właśnie kiedyś tak to było, no i w sumie wydaje mi się, że to była naprawdę fajna rzecz. A teraz dzieci poznają na przykład się przez grę i na przykład zamiast tak teraz jakiś 6- czy 7-latek, który na przykład mógłby fajnie poznać znajomych na przykład na placu zabaw, to teraz siedzi przed komputerem. I takie nawiązanie jeszcze do tego jest to, że kiedyś na przykład podeszli do ciebie znajomi pod oknem, krzyczeli: ej, wyjdziesz, albo dzwoni na domofon. Domofon? Co? I dzwoni na przykład albo dzwoni na domofon, czy wyjdziesz, czy pograsz z nimi w piłkę, czy coś. A teraz Facebook, rzecz, której mi mega brakuje, jest to leżakowanie. W przedszkolu jak byłam i było leżakowanie, to ja po prostu ubolewałam nad tym, że ja muszę na to leżakowanie iść. Natomiast w gimnazjum albo w liceum, jak ja bym miała takie leżakowanie, to byłoby to coś pięknego. Na przykład o takiej, nie wiem, 9, 10, zamiast iść na rozszerzoną biologię albo na matematykę, czy coś takiego, po prostu iść na leżakowanie. O Jezu, i się tak przespać co godzinkę. Jeszcze jakby tak później podstawili ci pod nos jedzenie i picie. Jak w przedszkolu to bywało. Ojej, to byłoby cudowne. Przysięgam, jak byłoby coś takiego, to byłoby cudownie. Inny stosunek do rodziców, do osób starszych. Jak się było mniejszym, to rodzice byli takim wzorem na przykład, że poza nimi się świata nie widziało. Znaczy, no może bez przesady, ale wiecie, o co chodzi. A teraz to kolega dzwoni do kolegi i na przykład i mówi: nie wyjdę, bo mi stara nie pozwoliła. Dla mnie naprawdę to jest zupełny brak szacunku, gdyż słowo stara, stary, no niezbyt mi się podoba i ja tak nigdy swoich rodziców nie nazwałam. No i wydaje mi się, że to jest naprawdę niezbyt w porządku takie nazywanie, no bo nie sądzę, żebyś ty chciał być nazywany w przyszłości stary czy stara. No serio, niezbyt. Czasy podstawówki, gdy ty Gdy wracałeś ze szkoły i zjadłeś obiad i później rodzice mówili, do lekcji masz iść, bo na przykład wieczorem nie obejrzysz telewizora, a ty byłeś wkurzony, bo wolisz sobie obejrzeć na przykład coś w telewizji bądź pograć na komputerze. Więc w sumie rodzice dobrze, że się uczyli tego obowiązku, że lekcje zrobić, że najpierw rzeczy ważne, a później jakieś przyjemności. Albo gdy byłam w podstawówce, to nie było raczej jeszcze mowy o paleniu w podstawówce, a teraz już nieraz się słyszy bądź widzi, jak taki szóstoklasista, załóżmy, idzie z papierosem, bądź sobie gdzieś tam się kitra i spali papierosa. I tylko po to, żeby szpanować, żeby zaimponować, jest to niefajnie i w ogóle, no wiecie, o co chodzi. Albo na przykład pierwsza gimnazjum, przyszedłeś do gimnazjum, jaki ty to już niedorosły i w ogóle, wiecie, chlanie, już palenie i tak dalej, no bo wiecie, już w końcu już gimnazjum, masz to... Ile się ma gimnazjum? 13 lat? Właśnie już to 13 lat, no i wiecie, co to nie wy. Właśnie dużo osób w moim środowisku w gimnazjum w pierwszym na przykład paliło, no i moi rodzice też się bali, że ja zacznę i tak dalej. Przysięgam wam, że ja przez całe gimnazjum nie wzięłam papierosa do ręki. I naprawdę to zależy od towarzystwa. To nie jest tak, że wy pójdziecie do gimnazjum, to od razu zaczniecie na przykład palić, gdyż to zależy naprawdę od waszej silnej woli, od środowiska. W moim środowisku, nawet nie od środowiska, przede wszystkim od was. Raz miałam zaproponowane, czy nie chcę papierosa, czy coś takiego. Nigdy nie wzięłam, da się? Da się. To wszystko zależy od was. Po małym to też nie było problemu, na przykład w co się tu ubrać. Ten problem chyba najbardziej dziewczyn dotyczy, ale chłopaków pewnie też. Nie było problemu właśnie w co się ubrać. Brało się pierwsze lepsze rzeczy z szafy czy z krzesełka i się leciało na przykład na podwórko i nikt się nie stroił przed lustrem godzinę. Czy bluzka na pewno pasuje do spodni, czy buty na pewno pasują do torebki i tak dalej. Po prostu brało się pierwszą lepszą rzecz z brzegu i się wychodziło. Nikt nie patrzył na to, czy masz buty Nike, czy masz buty Adidasa, czy masz buty z Deichmanna, czy z CCC. Teraz większość osób patrzy, czy ty masz Nike, czy ty masz jakieś firmowe buty, a jak już nie masz czegoś firmowego, to coś gorszy i w ogóle oczywiście od razu mówię, że ja tak nie oceniam, żeby później nie było jakichś niedomówień. Część osób tak patrzy teraz i oceniają po prostu powierzchownie, <laughs> nawet nie porozmawiają z tą osobą, ale uważają, że nie, ona nie ma jakichś markowych rzeczy, to ja się z nią zadawać na pewno nie będę. No, tak niektórzy ludzie teraz patrzą, więc teraz byłabym ciekawa waszego zdania. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak wy to spostrzegacie, co według was się zmieniło, jak byliście dzieckiem, jak jest teraz. Ja się z wami żegnam, zapraszam do kolejnego filmiku, jak i do opisu, gdyż tam znajdziecie wszystkie linki, gdzie można mnie znaleźć.
I zapraszam na moją grupę na Facebooku, się wymachę takimi rękoma. Mogę delegować. Dobra, mniejsza.
Na moją grupę na Facebooku i znowu. Nieładnie tak. Nie dałeś jeszcze lajka, to daj lajka. Tak, bo ci będę krosić paluszkiem. O, to też kiedyś było. To wszystko.
O, to też kiedyś było, jak się było małym, że nie, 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 no, no, nieładnie. O, coś mnie pstrykło. <laughs> Dobra, nieważne.
Kości mi tak strykają, strykają, tak się mówi, nieważne. I widzimy się w kolejnym filmiku i do zobaczenia. Pa, pa!
I widzimy się w kolejnym filmiku.